This is ground control to Major Tom. You've really made.
Dzień dobry, tutaj Tomasz. Dzisiaj otworzymy sobie nową płytę kamerzysty, ponieważ zamówiłem przedpremierowo. I zaraz ją pokażę. Właśnie przed chwilą od kuriera paczkę odebrałem. E, ogólnie już wcześniej taki youtuber robił unboxing, ale ja teraz drugi jestem, ponieważ ja dostałem drugi przedpremierowo. To teraz od kuriera otwieramy. O kurde, spadło, szmata. A teraz, a jakie piękne opakowanie w ogóle z Pumy. Kurde, otwórz się. Tam gdzieś pod spodem będzie płyta. Uwaga. Już ją widać tam, nie? Jest, proszę bardzo. Jest tutaj płyta kamerzysta podpisana, proszę bardzo. Kurde, uwaliłem się. Yy, tutaj kamerzysta mówił, że będzie pokazywał twarz na płycie i tu jest właśnie. Trochę sklickbaitował. Ogólnie tutaj tańczy z jakąś... Może to Kruszwil? Nie wiem. Kurde, płyta zarobiście się zapowiada. No, jest w środku. Zaraz ją sobie na kompa odpalimy. Dobra, wsadzamy do napędu. Kurde, odpala. Zaraz się odpali. Kurde, Discord. Dobra, tutaj mamy piosenki i trochę mnie orąbali, ponieważ to jest plik M P cztery, a miał być M P trzy. Ja walę, no kurde, kamerzysta. No dobra, pewnie pójdzie na M P trzy. Otwórzmy sobie jakąś losową piosenkę, może Lamborghini, o kurde. Leci coś? Reguluję głośność. Chwila, zaraz to naprawię. O kurde.
Ej, ej, ej.
O, jest. Słyszycie, kamerzysta młody.
Jedziemy sobie tym czarnym Lamborghini.
Śpiewa.
Patrzę ciebie, patrzę ciebie. Czytałem twoich swoich słów, że nic już nie już, że nic już nie już. Ej, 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 ej.
O, teraz lepiej.
Jadę sobie tym czarnym Lamborghini. Yeah.
No słyszycie, młody kamerzysta. Weźmy jakąś inną piosenkę.
Ej.
O, a to? To jest fajne może. Czemu to nie są piosenki tylko...
Hello ludziska, tu znowu Ben, witam was wszystkich ponownie.
O, chyba kamerzysta nagrywa coś. A tu? O nie, co to jest? O tak, to kamerzysta śpiewa, pamiętam. Co tu jest jeszcze to? O kurde, ale waliło.
Brata młodszego nie należy bić.
Fajne są te piosenki. Mi się podobają. No widzicie, tak, tak, to jest płyta kamerzysty, ogólnie polecam. To jest napisane kamerzysta. Eee, płyta jest tam. Ogólnie polecam płytę dziesięć na dziesięć i do widzenia w następnym unboxingu.
Czekolada.